Moi drodzy, w dzisiejszym odcineczku sobie zagramy perkami pod sprint i pod szybkie akcje. W tym odcineczku zagramy sobie na perkach takie jak sprint, miękkie lądowanie, szybko i cicho oraz zatańcz ze mną. Do tego sobie weźmiemy skrzynkę z narzędziami z maskarady, który jest obecnie jednym z lepszych chyba trybów, można tak to nazwać. A do tej skrzynki dodamy jeszcze nasadkę przegubową, która przyspiesza naprawianie o trzydzieści procent, do tego czysta szmatka, która zwiększa o kolejne dwadzieścia procent. Plac Greenway i ja witam was tutaj na tym, na tej cudownej mapce od nieznanego. Poprzedni odcineczek graliśmy sobie na perkach e, związanych z bez biadolenia i do tego jakieś takie fajne właśnie perki typu e, Death Hard, który no, nie przydał nam się oczywiście i chyba nawet na lepsze nam to wyszło. A teraz gramy sobie na sprincie i wydaje mi się, że to Huntreska. Huntreska jest, moi drodzy. Pytanie, gdzie ona jest? O, czyżbym ja bym mógł tutaj wejść po tym? No ewidentnie lewituje troszkę. Mniejsza z tym, moi drodzy. Dobra, tryb cichy i biegniemy. Ja bym zrobił sobie jakiś generator z dala, najlepiej od mordercy. Ponieważ no nie chcę za bardzo się z nią widzieć. Nie przypadliśmy sobie do gustu, można powiedzieć, moi drodzy. A ja jestem bardzo chętny zrobić tego generatora tutaj. I wiecie co? Mam ochotę zagrać sobie killerem nieznanym oczywiście. Powiem wam tak. Mimo że używam tej skrzynki, minimalnie szybciej to idzie na pewno. Mam wrażenie, że bardziej mi się zużywa skrzynka niż generator, ale dobra, mniejsza z tym. Robimy sobie tego gena i kręcimy go. A tutaj gościu nam przyprowadził bodajże huntreskę, żebyśmy się nie czuli pewnie samotni. No trudno, moi drodzy, no tak też bywa, są i tacy ludzie. A dobra, faktycznie jest jednak różnica. Faktycznie, dobra, moi drodzy. Z tą skrzyneczką od razu o wiele szybciej to szło. Dobry test umiejętności, nie będę narzekał, chociaż świetny by dał nam... O kurde, przepraszam! Ja nie chciał! Ja nie wiedział, że te kabelki wybuchają. No. Miejmy nadzieję, że uciekniemy jej. Uciekniemy jej. Okej. Ja sobie pójdę tutaj. No, miejmy nadzieję, że te niebieskie tylko ja widzę, a nie ona.
Idź sobie, proszę. Boże! Nie, no to się musiało nagrać, moi drodzy. Co tam jest? Tam jest latarnia. To jest wyjście generalnie. I zobacz. Nie, no to mój generator był? Nie. Ale byś miał przekopkę, nie? Oj, jak taki teraz typowy patus osiedla będę mówił. Oj, przekopkę byś miał. Dobra. Mój gościu sobie tam leży, a ja sobie kręcę gena obok niego. Trudno, no bywają i też takie sytuacje, moi drodzy. I to jest już ósma rocznica tej gry, jak dobrze wiem. Nawet po tym balonie to widać.
Ever wonder why? And who? And how? <laughs> It's crazy when you think about it.
Aha, nie wzruszyła się w ogóle tym. No dobra. W ogóle bez wzruszenia ona sobie pobiegła dalej. Okej.
Wow.
No, moi drodzy, no co ja mogę powiedzieć, no. Ona ewidentnie nie ogarnia za bardzo życia. Chyba w społeczeństwie sobie nie radzi za dobrze. Miejmy też taką nadzieję, że sobie jednak umie poradzić z gotowaniem i tak dalej i tak dalej. Ponieważ nie chcę, żeby zmarła z głodu, moi drodzy. Jak ona by tak... Wyobraźcie sobie takiego polo... E, Huntera, Jezus, Hunter, Hunter. Jak było Hunter na polskie? Łowca, o! Wyobraźcie sobie takiego łowcę, który nie umie w ogóle nic upolować. Wow. To była tragedia. I zobaczmy ten film. Moi drodzy, zobaczyliśmy film do końca praktycznie i tak oto się skończył. Wygraną dla nas, moi drodzy. Widzieliście, jak ją, brzydko powiem, zgnietliśmy. What a sweeter's damn, get a life. Jezus. No, to napiszę G G. N- moi drodzy, no c- co to było? Co to było? Przed... Czemu utracony? Czemu utracony, jak ja wygrałem, uciekłem? Aha, gościu się obraził na nas. Bo jesteśmy dobrzy. No, moi drodzy, no bywa i tak. Widzicie, ile ja punktów natrzepałem? Wow. Dobra, moi drodzy. Tym, tym akcentem chyba sobie zakończymy odcineczek. Trzymajcie się, moi drodzy, hej.